Chciałbym, żebyś zobaczył, jak wygląda oparcie do kufra, które dorobiłem dla mojego klienta. Posiadał on oczywiście w tym kufrze tego typu gumowe oparcie, takie no po prostu odlew z gumy. No ale niestety żona właściciela narzekała, że jest twarde, niewygodne, no i oczywiście jest za małe. Jak widać, poszerzyłem to dość znacznie, bo aż o 10 cm, tak żeby mogła się całkiem oprzeć o ten kufer. No i spójrz, jakiej gęstości jest moja pianka, której tu użyłem. Wręcz jest mięsista, jest sprężysta. No, miał być jeszcze tutaj wałeczek, ale zrezygnowałem z dania tego wałeczka, bo po prostu pasażer nie ma aż tyle ruchów jakby na swoim miejscu, żeby odchylać się, czy też po prostu w jakiś sposób pracować, tak? Więc ten wałeczek by po prostu uwierał w plecy. Jest zrobiony szew ozdobny, oczywiście do reszty motocykla, żeby to wszystko pasowało, bo to są też tkaniny, które są na pozostałych elementach w tym motocyklu, czyli siedzeniu pasażera i siedzeniu kierowcy, które oczywiście też pokażę, tylko w innym filmie. Tak się prezentuje to oparcie. Jest naprawdę miękkie, komfortowe. No i <laughs> najważniejsze, że żona właściciela już nie będzie narzekała, że twarde i co chwila postój, że po prostu jest niewygodnie. Jeżeli potrzebujesz takiego oparcia, jak najbardziej odezwij się do mnie. Możemy zmodyfikować Twój kufer tak, ażeby było to też wygodne dla pasażera. Jak widzisz, to jest bardzo fajna tkaninka. Tu jest taki ala zamszyk, tu jest nieco bardziej śliskie, żeby ewentualnie przy deszczu też to wytrzeć. Także myślę, że całkowicie zmieniłem charakter oparcia w tego typu kufrze. Jeżeli oczywiście możesz, zasubskrybuj mój kanał, poleć mnie znajomym. Naprawdę fajne projekty potrafię zrobić do motocykla. Na razie tyle. Dzięki za obejrzenie. Hej, cześć.